Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie. Mam dla Was kilka ogłoszeń. Tak na początek chciałbym zwrócić Waszą uwagę na te cztery linki, które znajdują się w prawym górnym rogu mojego kanału na YouTube. Pierwszy to link odnoszący się do profilu na portalu Ekorepetycje. Moja oferta to nauka języka japońskiego i szachów. W razie pytań zapraszam do wysłania wiadomości prywatnej. Kolejna ikona to mój profil na portalu chess.com, dobrze znany z filmów, jakie dla Was nagrywam, więc od razu przejdźmy do kolejnej ikonki. Ten przeskoczmy. Ostatni link odnosi nas do mojego fanpage'a na portalu Facebook. Znajdziecie tutaj kilka fajnych udostępnień, zapowiedzi moich filmów, jak też zadanka szachowe do samodzielnego rozwiązania. Totalnie za darmo. Jest to jak najbardziej bardzo fajna opcja treningu szachowego. Jak najbardziej Wam ją polecam. Na moim fanpage'u znajdziecie także linki do moich kursów na Udemy. Jeśli zdecydujecie się na ich zakup, właśnie klikając w te linki, ja dostaję 100% wydanej przez Was kwoty. Szczegóły tych kursów znajdziecie klikając trzecią ikonkę na moim kanale na YouTube. Na ten moment są dostępne dwa kursy. Jeden dla początkujących, drugi dla zaawansowanych. Jest jednak kilka opcji z nimi związanych. Możecie kupić je całe lub osobne ich części w formie zipa, który wyślę Wam na maila. Jest też opcja, bym zrobił dla Was film o dowolnej tematyce. W razie pytań zapraszam do wysyłania wiadomości prywatnej. Tyle z mojej strony, jeśli chodzi o te ogłoszenia. Mam nadzieję, że mi je wybaczycie. Starałem się jak najszybciej przekazać Wam te treści i nie przedłużając, zapraszam na film. Cześć. Dzień dobry moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej części szachów ze mną. Tym razem mam na Was partię wyjątkową, no bo z wyjątkowym przeciwnikiem. Przeciwnik mający, no tutaj jakieś w puzelkach jakieś nie za bardzo, no ale na blicu 2445, więc no naprawdę bardzo fajny przeciwnik. No wiadomo, z takim rankingiem, kiedy gracie z kimś takim, no to musicie się przygotować naprawdę na ciężkie zmagania. No i tak też było w tej sytuacji. Oczywiście nie obyło się bez błędów, no bo cóż, no jesteśmy tylko ludźmi, zatem ja tam bardziej wolę się koncentrować na tych pierwszych dwóch rubrykach. Czytajcie Brilliant i Great Move. Zatem detale, żeby nie było Wam troszeczkę zbyt łatwo i lecimy. E4, C5. No to cóż mogę powiedzieć. Obrona sycylijska jest najlepszą opcją gry dla czarnego przeciwko E4. Zatem jak najbardziej Wam ją polecam.
Jako dowód niech będzie taka stara historia, że grałem kiedyś na turnieju. Tak, gram też w turniejach na żywo, zdarza mi się. No i trafiłem tam w pierwszej rundzie na dziecko, takie malutkie, takie nie wiem, z 10 lat może miało. Zagrało mi E4, ja zagrałem C5 i po prostu wielki grymas na jego twarzy. O nie, przegrałem już partię, bo Sycylijkę mi grają. Nie? <laughs> Zatem grajcie C5. <laughs> Mam nadzieję, że Was przekonałem. No oczywiście w drugim skoczek, no to tutaj gramy normalnie. A postanowiłem zagrać to G3. To jest bardzo ciekawe, że niekiedy G3 jest uznawane za podejrzany ruch, niekiedy jako książkowy ruch. To też takie. No tutaj wszystko normalnie, tu trzeba wybić, pyk. No tutaj powinien zamiast tego skoczka być może zagrać D4. Ja bym z pewnością zagrał D4. Co prawda no gramy wtedy z izolowanym pionem, ale ja tam jakoś do mięczaków nie należę. Nie boję się gry z izolowanym pionem, no bo on zawsze grabi jakąś przestrzeń, niekiedy może być słabością, ale to wtedy go sprzedajecie za coś. A jak nie macie opcji, to przynajmniej no coś musicie mieć za tego pionka, no bo jak tak za darmo go tracicie, to trochę głupio, nie? No oczywiście podważamy tempo, podważamy centrum, wygrywamy tempo, dajemy szacha. No i tutaj mamy bardzo wygodną pozycję, niemniej trzeba się pilnować. Dlaczego? No bo już ten goniec tutaj atakuje nam F2. F2 nie jest totalnie broniony przez nic, tylko przez króla. Zatem takie opcje jak na przykład skoczek tu, skoczek tu, goniec już jest, jakaś królowa wskakuje, z tym tutaj atakują. No to nie wygląda fajnie, dlatego trzeba się pilnować. A oczywiście no my tutaj widzimy cel ataku, więc no jeszcze przeatakujemy przeciwnik. Bardzo słusznie robi roszadę, pyk, pyk, great move. No, great move. No oczywiście on tutaj jeszcze mógłby spróbować, no ale no sobie możemy zabić, pyk, pyk, albo pyk po prostu. I ta pozycja byłaby całkiem spoko. Zabicie. No i teraz, kochani, macie tę pozycję. To jest pierwsza taka pierwszy poważniejszy test dla Was. Proszę, przystopujcie to wideo i zagrajcie najlepszy ruch dla białego. Powodzenia. Witam Was po przerwie, moi drodzy. Najlepszym ruchem dla białego jest goniec E3. Jeśli zagraliście to posunięcie, czapka z głowy. Pewnie sobie myślicie, dobra, a dlaczego nie tak? Dlatego, że dostajecie szacha. I jeśli zabicie, znowu dostaniecie podwójnego szacha, odchodzicie tu, szach, pyk, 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 pyk. Jeszcze raz pyk, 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 pyk. No, królowa, pyk. To taki wariant widziałem w tych kilka sekund, ile to tam zajęło.
W tych 6 sekund, tak? Więc po prostu no po tym wybiciu no widzę, że wieża tutaj wskakuje. Szachy z odsłony jakieś. Goniec już, no wiecie, no 2450, no i on właściwie bez namysłu zabił tego pionka, więc no teoretycznie nie warto ufać przeciwnikowi, dlatego też przeliczyłem to. No zobaczyłem taki wariant, pewnie tam można jakoś lepiej pograć. Niemniej no ten wariant mnie przeraził. No jeśli coś takiego wasz przeciwnik dostaje, takie możliwości, no to znaczy, że dany ruch jest błędny. No i tak też było w tej sytuacji. Królowa B6, wiadomo, z zabiciem tutaj, z obroną tego. No co tutaj powinniśmy zagrać? No ja popełniłem lekki błąd. A dlaczegoż to błąd? Bo powinien zagrać coś takiego. Jeśli tak, no to bicie. Jeśli tak, no to bicie. Tu, du, du, du. Bicie tak. A jeśli tak, no to tak. No i ta pozycja, moi drodzy, nie bez bicia, no jest taka trochę podejrzana dla białego. No bo cóż, no mamy teraz plus 5, prawda? No ale no w każdej chwili możemy sobie odbić i to przeciwnik ma przewagę, prawda? Z drugiej strony cały czas wskakuje jakiś skoczek tutaj z widłami. Oczywiście no to bicie to takie... No jeszcze bym się z tym nie śpieszył, ponieważ ten pionek jest bardzo fajną figurą, więc może po prostu zabić go w ten sposób. Cały czas plus 2, no ale no ta pozycja totalnie mi się nie podobała i to też widziałem, dlatego też no cóż mogę powiedzieć, no te widły, no to raczej myślałem, że po tym będzie atak na królową, ale no tego już nie widziałem. No to jest jednak naprawdę bardzo fajne zagranie. No przeciwnik gra w ten sposób. No i dalej. To jest błąd. Trzeba było zagrać tak, ale na to widziałem coś takiego. Więc no mamy dwie figury na skraju planszy, słabego pionka. No to w ogóle to teraz nawet mógłby zagrać coś takiego, nie? No i jak się tutaj bronić przed tym? Coś takiego? Tak. No nie fajnie to wygląda, jeśli mam być szczery. No poza tym, nie wiem, mógłby zagrać... Co on mógłby zagrać? Na przykład po prostu odejść, nie?
Takie to trochę problematyczne, jeśli mam być szczery. Chociaż no po tym ruchu w sumie można zabić od razu. I tak. I w sumie będziemy do przodu. No to co ja w ogóle wymyślam? Wiecie, no to jest godzina 6 rano w sobotę, więc musicie mi to wybaczyć. <laughs> No ale no tak, tego typu sytuacje. Zatem wybił, zabiłem pionkiem, no bo widziałem tam ten wariant. No i teraz dzieją się rzeczy. Mamy centrum. Centrum, jak sami dobrze wiecie, jest tylko i wyłącznie celem ataku, chyba że te pionki są naprawdę bardzo wzmocnione, bardzo zaawansowane, no to wtedy stają się problemem. Na szczęście te pionki nie są problemem z racji tego, że jeden z nich jest odstałym pionem, więc no najlepiej jest po prostu coś tutaj z nimi zrobić, jakoś podważyć. No teraz poszły, każdy z tych pionków poszedł o jedno pole do przodu, więc już tutaj jakieś zagrożenie sprawiają. Nic bardziej mylnego, mamy piona na C2, będziemy nadgryzać dalej, nadgryźliśmy, skoczek idzie do centrum, no i teraz przeciwnik popełnia gigantyczny błąd, wygrywamy sobie jakość. Wygraliśmy jakość, zabiliśmy piona, ale przeciwnik ma przechodniego pionka, który wygląda całkiem spoko. No ten pionek tutaj będzie chciał biec. Zatem no przede wszystkim kontrolujemy pole, na które bardzo skoczek chciałby wskoczyć, żeby dalej pchać piona. No przeciwnik tutaj takie rzeczy, szach, nie rozumiem great move, w ogóle nie kumam. No ale no te dwie wieże, jak widzicie, no tutaj będą wjeżdżać. Więc póki co no tutaj jakiś skoczek to taki trochę problematyczny, ale po tym ruchu oczywiście tutaj się bronię, chcę sobie zrobić wolne miejsce, żeby jakiś skoczek tutaj mi nie wskakiwał. No i teraz robi gigantyczny błąd. Zatem moi drodzy, ponownie proszę, żebyście przystopowali wideo i znaleźli najlepszy ruch dla białego. Witam Was po przerwie, to już ostatni raz, kiedy zgadujecie posunięcia, więc mam nadzieję, że się udało. Najlepszym ruchem dla białego jest Great Move królowa na G5. Z prostego powodu, no wieża jest pod biciem, zatem atakujemy tę wieżę. W dodatku mamy fajną opcję. Przeciwnik tutaj cofa się królową, broniąc wieżę. My dajemy szacha, ginie skoczek, ginie skoczek, ten pionek też raczej zginie. Więc no w tej sytuacji mój przeciwnik się poddaje. Sprawdźmy na analizę, ile to tutaj pokazało. Pokazało plus 10 dla białego. Zatem no bardzo fajna pozycja. No taki wariant, który mógłby nastąpić. Coś takiego. I to jest no, po prostu banana wygrana, mamy wieżę więcej. Nie? Więc no cóż mogę powiedzieć. No, bardzo ciężka partia niekiedy. No, troszeczkę tych błędów było z obu stron, więc no też Ważne, moi drodzy, żebyście się jakoś nie dołowali tym, że będziecie popełniać błędy. Zarówno w partiach blitzowych, no, w których no, te błędy no, muszą naturalną koleją rzeczy się pojawić, jak i w partiach klasycznych, ponieważ no, jesteśmy tylko ludźmi. Skoro Magnus Carlsen popełnia błędy, no to my tym bardziej jesteśmy wręcz zobligowani do tego, żeby je popełniać, więc nie dołujcie się, grajcie swoje najlepsze szachy i starajcie się zrobić ten jeden blunder mniej od waszego przeciwnika 2440. Taka moja rada, tak, z tym optymistycznym akcentem chciałbym zakończyć. Życzę wam wszystkim zdrowia, tradycyjnie, miłego dnia. Trzymajcie się ciepło, cześć.